Pamiętacie, jak kiedyś pisaliście listy do Świętego Mikołaja? W tym vlogmasie między innymi będziemy z Marysią pisać jej pierwszy list. Zapraszam cię serdecznie. Ho, ho, ho. Witam was serdecznie na naszym drugim vlogmasie. Witam was niewyspany. W tej nocy dziewczyny nie dały nam spać. Chyba w poprzednim vlogu też. <laughs> Więc ostatnio mamy naprawdę trudno. Jest 6:30, więc nie jest najgorzej. Światełka mamy piękne. Uwielbiamy ten świąteczny klimat. Uwielbiamy. Jeszcze niedługo będziemy dawać jeszcze jakieś dekoracje i w ogóle. Wczoraj z Marysią bawiliśmy się Lego Duplo i bawiliśmy się w Świętego Mikołaja, który rozdaje prezenty. To jest nasz Święty Mikołaj. Mamy tu pana policjanta, renifery w kształcie, które są konikami tak naprawdę, a policjant jest Świętym Mikołajem. To są sanie w samochodziku. No, chcielibyśmy bardzo mieć dla Marysi taki zestaw ze Świętym Mikołajem, ale one kosztują tak dużo pieniędzy, z 200 zł kosztuje taki najtańszy zestaw. Więc no, udajemy sobie, że jest to Święty Mikołaj. A kto tutaj wstał? I Świętego Mikołaja od razu wzięłaś? <laughs> To tu będą drzwi, przez które Mikołaj może wejść. Ale chyba przez komin spróbujemy zrobić komin. I Mikołaj będzie wchodził przez komin. Co ty na to? Wybudowaliśmy domek z kominem. A przez komin kto będzie wchodził, Marysia? Święty Mikołaj? Mamy tutaj choinkę. Mamy ciasteczko z mlekiem dla Mikołaja i dziedziusia, który śpi. Może napiszemy list do Świętego Mikołaja, co? Mamy taką tortillę, na której z jajem, z takim omletem. Szynka wegańska. Tak to wygląda. Ty też masz, no. A Martyna tak zjada dzisiaj. Tosia już świątecznie. Gdzie idziecie?
Idziemy na spacer. Pewnie pójdziemy do Pepco, bo muszę tam coś kupić dla siebie. I może wejdziemy do Lidla.
Po gazetkę, żeby zrobić list do Mikołaja.
Zobaczymy, nie wiem, czy tam będzie gazetka, szczerze mówiąc, w Lidlu.
Martyna poszła z dziećmi przy okazji spaceru do Lidla po gazetkę z takimi zabawkami, żeby wyciąć te prezenty, które chce Marysia, do listu do Świętego Mikołaja. Nie było gazetki, więc wiedząc, co Marysia chce i <laughs> kupiliśmy już jej to, po prostu wziąłem jakieś takie miniaturkowe, wiecie, zdjęcia tych rzeczy na kartkę i wydrukuję po prostu. Najgorsze, że nie mam chyba kolorowego papieru, tuszu, więc zobaczymy, co z tego powstanie. Na pewno będzie jakiś zarys tych zabawek. Myślę, że to wystarczy, żeby po prostu wiadomo było, co jest w tym liście. Szkoda, że nie ma takiego wyboru tych zabawek, żeby Marysia mogła sobie wybrać, ale z drugiej strony ona ciągle powtarza, że chce kasę, że chce kuchnię, że chce zestaw lekarza, więc w sumie i tak by było trudno co innego jej teraz kupić, bo już kupiliśmy te rzeczy. No dobra, coś tam się udało. Mam na takim papierze takim samoprzylepnym. Dziewczyny wróciły. Powiedz, czy udało ci się coś ogarnąć z zadań?
Tylko list.
List tylko. Albo jaż. Mamy list, ja drukuję produkty, będziemy pisać list do Świętego Mikołaja. List masz? Dobra. I będziemy dzisiaj pisać? Będziemy pisać do Świętego Mikołaja. <laughs> Ślicznie. Jemy obiadek. Przepyszny mac and cheese, tak? Z brokułem. Czyli jak babcia przyszła, to płakałaś?
Tak.
Bo co babcia robiła?
Myj,
Myj, myj robiła?
Tak, tam. Tak.
O, tak, na stoliku. A ty nie chciałaś, żeby babcia robiła tak, tak? A Tosia czemu płakała?
Nie. No.
Bo babcia przyszła?
Tak.
Przestraszyła się Tosia.
Tak. To mnie.
Mhm. Mhm. Ty teraz będziesz jadła? I co masz dobrego?
O,
Makaron z sosikiem. Martyna, czemu się śmiejesz ze mnie?
To jest dla mnie to zabawne ogólnie.
Słuchajcie, moja żona zamiast tutaj płakać albo troską jakąś ten... Słuchajcie, sobie zrobiłem krzywdę.
No bo ty tak przeżywasz każdy jeden ból.
Naprawdę. Tutaj, na palcu.
Pokaż to.
Aż mi pulsuje, nie widać tego.
Pokażesz to?
Przez tą szafę wpadł mi palec w szczelinę. Jestem już po pracy i co będziemy, Marysia, robić?
List pisać. Jesteśmy w takim klimacie, lecą nam playlisty świąteczne. W ogóle mamy świąteczne piżamki, wszyscy, takie same, żeby mieć taki...
Mama, Tosia, ja.
Żebyśmy... Tak, żebyśmy byli zgrani. Tyna w piżamach nie chce występować na vlogu. Rozumiem to. Jakby i tak dużo prywatności pokazujemy. Ale ja wam się pokażę.
Tutaj wsadzimy list. O, zobacz, są naklejki.
Okej, to trzeba napisać albo narysować. Oj, możesz pokolorować. To idź po kredki może też pokolorujemy Mikołaja.
No.
To jest Mikołaj Święty.
Tylko tu mało miejsca jest, żeby napisać. Jak masz na imię?
Malisia.
Marysia. Napiszesz tutaj sama imię, czy mama ma napisać?
Ja.
Proszę.
Piszę ten długopis.
Tak słabo, ale piszę. Co jeszcze byś chciała? Kasę? Taką kasę, tak?
Tak. O, tak, kuku.
Zestaw lekarza byś też chciała?
Tak.
Tak? Dobra. A gdzie kasę przyklejamy tutaj? Dobra.
Zjadać to? Proszę bardzo.
Mikołaj chyba przyniósł tyle prezentów. To ty jak się będziesz zachowywała?
I proszę bardzo.
Będziesz spokojna?
Oj, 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 ty, oj, ty, oj, ty, oj, ty, oj, ty.
Co trzeba Tosi robić?
A proszę.
Nie, nie.
W ogóle to jest taki fajny moment, pisanie listów, co? Pisałaś kiedyś listy do świętego?
Nigdy nie pisałam.
A ja też jakoś tak nie pamiętam.
No.
To znaczy, kiedyś chodziłem do takiej fundacji, taka trochę jak świetlica była i tam pisaliśmy listy do Świętego Mikołaja.
Tak, ale poczekaj, czy ty chciałabyś pokolorować tutaj jeszcze? Zobacz, tu jest miejsce, żeby pokolorować.
Nie.
Nie? Taki ma być już list, to trzeba go złożyć, zobacz. Tak, no.
Ja.
Mhm.
I wyślemy do Mikołaja.
Na biegun. Mhm.
<laughs> Tylko jak mnie zaczepia tutaj Tosia.
Mhm.
<laughs> Chce mi zerwać te paski Adidasa chyba.
No i trzeba zamknąć.
Tosia, co ty robisz?
I trzeba go... Czy list się zostawia razem z ciasteczkami i z mleczkiem dla Mikołaja, czy nie?
Kurde, a może my sami powinniśmy wymyślić taką faktycznie...
Tosia, tato.
Mam wysłać, tak?
Może my pójdziemy jutro na pocztę i wyślemy.
Ej, ale można takie coś, moglibyśmy taką tradycję przygotować i to jest fajny pomysł, co ty powiedziałaś. Nie wiem, czy tak się robi, ale uważam, że fajny, że...
A, i że wtedy Mikołaj nie zostawia prezentów, ale on zabiera tylko list.
Tak, i to może właśnie w Mikołajki.
No tak.
No.
Ale no, bo słuchajcie, bo ja mam problem z tymi Mikołajkami, bo jak to jest, że ten Mikołaj przychodzi i w Mikołajki, i w Gwiazdkę? U mnie zawsze była tradycja, że Mikołaj przychodzi w Gwiazdkę, na Mikołajki nie było. I w sumie też nie chcę robić z tego okresu takiego mega konsumpcjonistycznego czasu dla moich dzieci, że tylko i wyłącznie Mikołaj ciągle przynosi prezenty, wiecie.
Ta.
W galeriach są Mikołaje, w przedszkolach Mikołaj przynosi prezenty, na Mikołajki Mikołaj przynosi prezenty, na święta przynosi prezenty. No.
No, dużo tego. Pewnie w różnych miejscach na świecie jest różnie, że wiesz, raz przynoszą aniołowie, raz jakieś...
No tak, ja słyszałam, że ludzie tak robią, że w Mikołajki Mikołaj, a na Wigilię, że na przykład, nie wiem, jakaś gwiazdka albo aniołek, ale
Ja uważam, że Mikołaj powinien przychodzić w Wigilię, że to jest taki, wiecie, pod choinkę daje i w ogóle to jest takie super.
tak.
I w ogóle najbardziej mi się podobają takie jak w Kevin sam w domu, że oni budzą się, budzą i patrzą, czy jest pod choinką.
Tak, zdrówko. No tak, ale tam nie mają Wigilii, a u nas Wigilię roznosi Mikołaj prezenty, a oni dostają następnego dnia.
Mhm. Tak, no, ale kurczę, to jest takie fajne. Ale u nas faktycznie jest taka tradycja, że Mikołaj przychodzi w Wigilię nawet czasami do domów, nie?
Tak, tak.
Przebierają się coś tam. Nie mogę za głośno mówić chyba.
Tam schowałaś? Dobrze, to Mikołaj zabierze list, a weźmie od ciebie list, a my mu przygotujemy ciasteczka i mleczko.
No.
Tutaj?
Tu?
Tak?
Dobra.
Żeby on zjadł ciasteczko i mleczko.
<laughs> A tu mamy komin. Jestem ciekawy, jak wam się podobają te vlogmasy. Robimy je pierwszy raz. No. Mamy w planach w każdym vlogmasie coś takiego typowo świątecznego wrzucać. No dzisiaj to był list świąteczny, ostatnio to było dekoracje w domu. Będziemy robić jakieś pierniki. No, taki nasz klimacik będzie. Teraz tu i tu. O nie. Teraz ty.
Ale tam. Nie.
O, tu i tu. O nie.
Tato.
No to ty teraz.
Topka. O. Panie tato.
Brawo! Hej.
Co oglądamy?
Nie wiem, zapomniałam, jak to się nazywa.
Oni na pewno wiedzą. Oglądamy z Martyną Stranger Things. Jest to serial, który ja kiedyś oglądałem, pierwsze sezony. Martyna nigdy. Jestem ciekawy, jak się spodoba. I dajcie znać, czy wy oglądaliście. To wszystko w tym vlogmasie. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że ta edycja świąteczna naszych vlogów Wam się podoba. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie nas, będzie nam bardzo miło. I jeszcze tak powiem w ramach informacji, że vlogmasy postaram się publikować częściej niż tylko raz w tygodniu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Możliwe, że będą one krótsze, ale ja mam jakąś taką manierę przesadzania z nakładaniem sobie pracy. Ja myślę, że tu mi się też nie uda i że będę próbował dużo, dużo robić. Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie mieć taki fajny, autentyczny content do obejrzenia, taki świąteczny, rodzinny. Będziemy robić pierniczki, szukać choinki i różnych takich rzeczy. Będzie mi miło, jak będziecie oglądać i będziecie ten czas z nami fajnie spędzać. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić jakiś komentarz, lajka i subskrybujcie nas. Cześć!